Dobra, dzisiaj piątek, pora na jajecznicę. Kurczę, nie ma jajek. Ech, jak fajnie by było, jakbym posiadał pięć kurników. Nie musiałbym wtedy wychodzić do sklepu. Chwila, moment, przecież tak właśnie jest. No to wchodzimy. E, zły save. Dobrze, witajcie, no to dalej zajmiemy się jajkami. Na samym początku może wyłączę te żelazne, by mi nie przeszkadzały. I dobrze. Teraz tylko kontrola i sowa i możemy kupić sobie pełno pszenicy, czy tam nasion. Ej, zapomniałem jeszcze o egg boosterze. I coś tu się dziwnego stało, gdyż nagle miałem pieniądze na minusie, a myślałem, że nie da się tego mieć na tej mapie. To chyba jakiś błąd. Nie wiem, co się stało. A jakiś błąd był. No to zbieramy. I pamiętacie, jak tam mówiłem, że tyle łapek, tyle szmaragdów? No to proszę, a będzie to dziesięć szmaragdów. Jeszcze Ender Egg kolejny. No i dalej zbieramy. I możemy kupić Egg and Steel. Trochę drogi. No to idziemy do Netheru. Albo może jednak nie. Najpierw to może sobie wszystko załatwimy i już tutaj idę. Oczywiście skapnąłem się teraz, że zapomniałem kur, więc nie złożą mi tam jajek. Teraz sobie jeszcze dorabiam Ice Eggi. I dzień dobry, panie Pigeon, tutaj są moje towary. Jakby coś. No to wchodzimy do endu. To jeszcze nie koniec. I nareszcie możemy sobie kupić lepszy miecz. Tego już się pozbędziemy.
Ech, szkoda, że to wszystko to tylko sen. Chyba. Dalej zbieramy. Zobaczcie, ile tego jest. Przy okazji rubiny. Tyle ich. Kupujemy dalej kury. Raz owoc, raz jajko. No to stawiamy. I no to, to zbieramy. I dalej towarami się wymieniamy z piglinem. No to tutaj dalej zbieramy jajka i sprzedajemy. Odwiedzamy jeszcze Nether i zostawię je tutaj aż tak długo, aż mi się skończy karma, aby już sto procent tych jajek zebrać, bo mam już maksymalną liczbę i się wymieniam. No to jeszcze idę do kresu i muszę wyrzucić złote jajka, aby mieć miejsce na diamentowe. Niestety zapomniałem o drugiej ręce. Mógłbym jeszcze do drugiej ręki włożyć jajka. Zapomniałem. Ale na szczęście to tylko sen. Dalej zbieramy. Zobaczcie, jak to jest satysfakcjonujące. To jedna z najbardziej satysfakcjonujących rzeczy na tej mapie. No to pa!